Cześć, witam Cię serdecznie. Ze względu, że dostałem komentarz na blogu od Nikodema O S, okazało się, że wideo pod tytułem matowanie dwoma gońcami nie jest do końca prawidłowo przedstawione, więc postanowiłem dokonać drobnej korekty, nagrać nowe i pokazać Ci lepszą drogę, aby móc matować właśnie gońcem i skoczkiem. Oczywiście idea zostaje ta sama, czyli zagonienie tutaj przeciwnika do rogu i zamatowanie go. Więc zacznijmy. <clears throat> W poprzednim wideo na goniec G sześć w tym momencie znalazłem bardzo ciekawą odpowiedź goniec E osiem, która hmm, zapobiega nasz przed królem H pięć i zaczynaniem zabawy od początku. A więc tutaj dwa wyjścia, czarne wybrały król G siedem, goniec C pięć, żeby zablokować pole F osiem. Widać w tym momencie czarne poruszają się już tylko na pięciu polach. Król F sześć, znaczy król H sześć, król F sześć. Zbliżamy po prostu króla, aby znowu ograniczyć czar-, posunięcia czarnych. Na król H siedem gramy goniec G sześć i w tym momencie no, na król H sześć jest odpowiedź goniec E trzy mat. Natomiast dalej można kontynuować król H osiem bądź król G osiem, tak czy tak zyskujemy w tym momencie tempo, odsuwając się gońcem, król G osiem, król G sześć i w tym momencie mamy opozycję już. Zostały nam do wzięcia tylko te dwa pola, na których porusza się biały król. Zagoniliśmy przeciwnika do rogu i możemy przystąpić do matowania. Goniec cztery, król G osiem, goniec D pięć szach, król H osiem i goniec D cztery mat. I tak powinno to wyglądać, czyli wykorzystanie króla i dwóch gońcy do zamatowania króla przeciwnika. Ja myślę, że to tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie i uwagę. No i na razie, cześć.